Gdy bolesny krzyk samicy lamparta przebił południowoafrykańską noc, nikt w Centrum Ochrony Przyrody Kruger nie mógł sobie wyobrazić, że będzie to początek niezwykłej historii, która przekroczy wszystkie znane granice. To młode lamparcie maleństwo, odrzucone zaledwie kilka minut po narodzinach, znalazło nieoczekiwaną nadzieję w rękach młodego człowieka, który nigdy nie przypuszczał, że jego życie zmieni się na zawsze. Leo, jak został później nazwany, został wychowany przez Noaha Parkera, trzydziestoletniego biologa z Centrum Ochrony Dzikiej Przyrody Kruger. W ramionach Noaha Leo wzrastał otoczony niebieską koszulką w paski, butelką mleka i bezwarunkową miłością. Utworzyła się niezwykła więź między istotą ludzką a jednym z najbardziej groźnych drapieżników Afryki. Noah nigdy nie planował hodowania lamparta w swoim mieszkaniu. Jego kariera była poświęcona zapewnieniu, że dzika przyroda żyje w swoim naturalnym środowisku. Jednak pewnej deszczowej nocy w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zespół patrolowy przywiózł do centrum ciężarną samicę lamparta, poważnie ranną po ucieczce z pułapek kłusowników. Miała głębokie rany na łapach i ciele, a jej stan był krytyczny. Mimo to zespół był zdeterminowany, aby uratować zarówno matkę, jak i przyszłe maleństwo. Przez trzydzieści sześć godzin weterynarze i personel pracowali bez przerwy, podając płyny, lecząc infekcje i monitorując ciążę. Noah nie odchodził od wybiegu, śpiąc na krześle obok lamparcicy. Dwa dni później urodził się jeden samiec maleństwa, ale zamiast radości przyszło nowe wyzwanie. Matka odrzuciła małego. Każda próba zbliżenia maleństwa do matki kończyła się warczeniem, atakami i odrzuceniem. Trauma zniszczyła jej instynkty macierzyńskie. Zespół próbował różnych metod, nawet z pomocą specjalisty od zachowań zwierząt, ale nic nie działało. Po czterdziestu ośmiu godzinach bez karmienia życie nowonarodzonego było w niebezpieczeństwie. Noah nie mógł stać bezczynnie. Za zgodą dyrektora centrum, doktora Eleanora Matusa, podjął odważną decyzję. Zabrać maleństwo do swojego mieszkania, aby spróbować je uratować. Próbowaliśmy wszystkiego, wyjaśnił doktor Matus. Gdy Noah zaproponował hodowanie go w domu, miałem wątpliwości, ale czasami trzeba postawić na miłość i oddanie. W swoim małym domu Noah przygotował ciepłe gniazdo z miękkich ręczników w pudełku z ogrzewaniem i rozpoczął karmienie lamparta co dwie godziny specjalną formułą. Nazwał go Leo. Tej pierwszej nocy Noah prawie nie spał. Karmił Leo o dziesiątej wieczorem, potem o północy, o drugiej, czwartej i szóstej rano. Siedział na podłodze kuchni, trzymając go czule, podczas gdy podawał mu butelkę. Gdy Leo po raz pierwszy otworzył oczy i spojrzał na Noaha, poczuł, jak tworzy się między nimi wyjątkowa więź. To spojrzenie było niezapomniane, wspominał Noah. To było, jakby mówił, dziękuję, że się nie poddałeś. W tym momencie szepnąłem mu obietnicę. Zawsze będę przy twoim boku, bez względu na to, co się stanie. Pierwsze tygodnie były naznaczone niepokojem i wyczerpaniem. Noah nosił ze sobą budzik wszędzie.
zawsze świadomy następnego karmienia. Jego przyjaciele zaczęli martwić się o jego zdrowie, zauważając głębokie cienie pod oczami. Ale za każdym razem, gdy Leo rozpoznawał go cichym dźwiękiem, całe zmęczenie znikało. Leo rozwijał się wolniej niż maleństwa hodowane przez swoje matki, ale pod niestrudzną opieką Noaha zaczął nabierać sił. Jego oczy się rozjaśniły, jego żółte futro z czarnymi plamami stało się miększe, a wkrótce zaczął z dziecięcą ciekawością eksplorować mieszkanie. Dzień, w którym po raz pierwszy próbował chodzić, był momentem niezapomnianym. Z chwiejnymi łapami Leo próbował utrzymać równowagę, upadał i próbował ponownie. Noah nagrał wideo, aby pokazać je swoim kolegom w centrum, którzy byli zaskoczeni wytrwałością małego kotowatego. Leo nie tylko uczy się chodzić, skomentował doktor Matus, oglądając nagranie. Uczy się przetrwać i to jest zdumiewające. Gdy Leo skończył miesiąc, Noah zabrał go z powrotem do centrum na kontrolę medyczną. Weterynarze byli pod wrażeniem jego rozwoju. Chociaż nadal był mniejszy od innych lampartów w jego wieku, był zdrowy, czujny i głęboko przywiązany do Noaha, reagując na jego głos nawet podczas badania. Nigdy nie widziałem takiej więzi między człowiekiem a lampartem, skomentował jeden z weterynarzy. On nie widzi w nim tylko matki, to cała jego rodzina. Życie Noaha całkowicie się zmieniło. Jego mieszkanie przestało być miejscem na przyjmowanie przyjaciół. Odwoływał randki, zawiesił plany podróży, ale ani przez chwilę nie czuł, że coś poświęca. Dla niego to wszystko było częścią wspaniałej przygody, unikalną okazją do głębokiego połączenia się ze zwierzęciem, z którym niewielu ludzi ma możliwość tak bliskiej interakcji. Każdy dzień z Leo to dzień nauki, dzielił się Noah ze swoimi kolegami. Dokumentuje wszystko. Jego nawyki żywieniowe, cykle snu, reakcje na różne bodźce. To już nie było tylko ratowanie życia, ale także wykorzystanie bezcennej okazji do badań. Gdy Leo skończył dwa miesiące, Noah zaczął zabierać go częściej do centrum ochrony. Miał nadzieję, że stopniowo będzie mógł przedstawić go innym lampartom, a nawet spróbować ponownego spotkania z jego biologiczną matką. Jednak reakcja matki się nie zmieniła. Nie rozpoznawała swojego młodego i reagowała agresywnie. Czasami w naturze takie rzeczy się zdarzają, wyjaśnił doktor Matus. Gdy więź między matką a dzieckiem zostanie przerwana, bardzo trudno ją przywrócić. Ale to nie znaczy, że Leo nie może mieć pełnego życia. Dwupokojowe mieszkanie Noaha szybko przekształciło się w mały, dostosowany ogród zoologiczny. Zbudował sztuczne struktury drzew do wspinania, zaprojektował zabawki z bezpiecznych materiałów i stworzył strefy odpoczynku specjalnie pomyślane dla Leo. Na szczęście właściciel nigdy go nie odwiedził, zadowalając się mglistymi wyjaśnieniami Noaha o rzekomym projekcie badawczym. Pewnego dnia, gdy Leo miał dwa miesiące, nastąpiło nieoczekiwane odkrycie. Noah zwykle owijał go w ręczniki, aby go ogrzać, ale po upraniu wszystkich ręczników znalazł się bez żadnego czystego. Grzebiąc w swojej szafie, znalazł niebieską koszulkę w paski, która była prezentem od jego siostrzenicy. Nie mając innej opcji, spróbował jej na Leo. Reakcja małego była zaskakująca. Nie tylko zaakceptował koszulkę, ale wydawało się, że bardzo mu się spodobała. Za każdym razem, gdy Noah ją wyciągał, Leo zostawał spokojny i wsuwał swoje przednie łapy w rękawy z całkowitą gotowością. Siedział cierpliwie, podczas gdy Noah przeprowadzał mu ją przez głowę i dopasowywał ostrożnie. Gdy już był ubrany, wydawał mały dźwięk zadowolenia i chodził po mieszkaniu, jakby chwalił się swoim nowym strojem. Nie mogłem się oprzeć. Zrobiłem mu zdjęcie i wysłałem je do doktor Mattusa, opowiadał Noah ze śmiechem. Zadzwoniła natychmiast, śmiejąc się bez końca. Powiedziała mi, czy właśnie nie stworzyłeś pierwszej ikony kociej mody na świecie. Dla Leo koszulka wydawała się oferować emocjonalne bezpieczeństwo, którego nie otrzymał od swojej matki. Gdy czuł się nerwowy lub zmęczony, szukał ubrania i trzeć nosem o tkaninę. W nocy nie spał bez swojej ulubionej koszulki. W miarę jak rósł, ubranie musiało być modyfikowane, aby dopasować się do jego rozmiaru, ale stało się zasadniczą częścią jego codziennej rutyny. Każdy dzień zaczynał się od wstawania Noaha o szóstej rano, aby przygotować śniadanie dla Leo. Najpierw było to mleko w proszku, potem specjalne mielone mięso, zgodnie z zaleceniami weterynaryjnymi. Leo podążał za nim po całym mieszkaniu, ciekawy każdej rzeczy, którą robił. Leo jest jak twój cień, skomentował Michael, przyjaciel Noaha podczas wizyty. Idzie, gdzie ty idziesz. Jeśli zamkniesz się w łazience, stoi na zewnątrz, czekając i miaucząc, aż wyjdziesz. Początkowo Noah transportował Leo do centrum w specjalnej torbie. W miarę jak rósł, zaczął pracować zdalnie trzy dni w tygodniu. Pozostałe dwa dni Leo zostawał w specjalnej strefie Centrum Ochrony, zawsze pod nadzorem ekspertów. Pierwszy raz, gdy Noah musiał go zostawić samego, było trudnym doświadczeniem dla obu. Leo płakał i próbował za nim podążać, podczas gdy Noah, już w swoim samochodzie, potrzebował dwadzieścia minut, aby odzyskać spokój, zanim mógł odjechać. Ale to był konieczny krok. Obaj musieli nauczyć się być rozdzieleni chociaż tylko na kilka godzin. Najtrudniejsze nie było odejście, wyznał Noah, ale powrót i zobaczenie wyrazu szczęścia w oczach Leo. Czułem się, jakbym go ponownie porzucił, chociaż tylko na chwilę. Gdy Leo skończył sześć miesięcy, jego naturalne instynkty zaczęły się wyraźnie manifestować. Nauczył się skakać z zadziwiającą zwinnością na wysokie powierzchnie. Rozwinął szczególny gust do skradania się za Noahem z nieoczekiwanych miejsc, zza sofy, spod łóżka i wyskakiwał, gdy przechodził. Zaczął też wydawać charakterystyczne dźwięki lampartów, ciche pomrukiwania zadowolenia i przyjazne furkotania za każdym razem, gdy Noah wracał do domu. Leo rozwinął swój własny sposób komunikowania się z Noahem. Miał różne dźwięki, aby wyrazić, gdy był głodny, gdy się nudził, gdy chciał się bawić lub po prostu gdy był śpiący. Z czasem obaj nauczyli się rozumieć bez potrzeby słów. To była unikalna komunikacja między dwoma różnymi gatunkami. To jest specjalny język, zauważył badacz zachowań zwierząt, studiując ich. Nie tylko rozumie Leo, komunikuje się z nim, tworzą razem całkowicie nowy system. Życie z Leo było pełne niezapomnianych momentów, niektóre wzruszające, inne po prostu zabawne. Jak ten czas, gdy Leo niespodziewanie wskoczył do wanny, podczas gdy Noah się kąpał, zostawiając obu zaskoczonych. Pozostał nieruchomo przez kilka sekund, zdezorientowany wodą, aż zdecydował, że to nowa gra i zaczął rozpryskiwać wodę łapami. Albo gdy odkrył swoje odbicie w lustrze i spędził godziny próbując złapać drugiego lamparta, którego widział przed sobą. Noah nawet umieścił lustro na poziomie podłogi, a Leo zwykle kładł się przed nim, obserwując swoje odbicie i od czasu do czasu wyciągając łapę, aby je dotknąć z ciekawością. Był też ten magiczny moment, gdy Leo po raz pierwszy wyszedł na balkon. Stał nieruchomo jak posąg, obserwując świat zewnętrzny, samochody w ruchu, ptaki latające, nowe dźwięki, nieznane zapachy. Początkowo cofnął się przestraszony i przycisnął się do nogi Noaha, ale potem powoli i z Noahem u boku zaczął eksplorować. To wtedy Noah zdał sobie sprawę z czegoś ważnego. Leo całkowicie mu ufał, bał się, ale był gotów iść naprzód, jeśli byłem z nim. To duża odpowiedzialność, opowiadał. Gdy Leo skończył rok, ważył prawie trzydzieści kilogramów. Już nie był młodym. Jego posiłki składały się z prawie dwóch kilogramów surowego mięsa, a jego zabawy wymagały siły i przestrzeni. Mieszkanie, które kiedyś było wystarczające, zaczynało wydawać się małe dla młodego, silnego i zdrowego lamparta. Mimo to Leo zachował specjalną czułość za każdym razem, gdy był blisko Noaha. Pomimo swojego rozmiaru, nigdy nie skrzywdził swojego opiekuna. Kontrolował swoją siłę podczas zabawy, nigdy nie gryzł mocno. Nawet nauczył się go przytulać. Kładł swoje przednie łapy na ramionach Noaha i trzeć głową o jego szyję w intymnym geście pełnym miłości. To właśnie czyni lamparty wyjątkowymi, wyjaśniał doktor Matthew, obserwując go w centrum. Są niesamowicie inteligentne i mają zdumiewającą kontrolę nad swoimi ruchami. W naturze żyją samotnie od bardzo wczesnego wieku. Może dlatego Leo tak dobrze przystosował się do życia z Noahem. Już miał od dziecka instynkt niezależności. Wchodząc w drugi rok życia, Leo już pokazywał majestatyczne piękno dorosłego lamparta. Jego umięśnione ciało przekroczyło sześćdziesiąt pięć kilogramów. Jego złote futro z czarnymi plamami błyszczało w słońcu, a jego ruchy były eleganckie i potężne. Mieszkanie, które było całym jego światem w dzieciństwie, czuło się teraz zbyt małe dla dzikiej istoty w pełni sił. Ale chociaż jego ciało urosło, Leo zachował urocze nawyki z pierwszych miesięcy. Każdej nocy domagał się założenia niebieskiej koszulki w paski, która towarzyszyła mu od szczeniaka. Gdy padał deszcz lub grzmoty wstrząsały oknami, biegł do szafy, brał koszulkę w zęby i niósł ją do Noaha, szukając emocjonalnego schronienia w tej starej i wytartej tkaninie. Wieczorami nadal próbował siadać na kolanach Noaha, jak gdy był dzieckiem, najwyraźniej nie zdając sobie sprawy, że teraz jego ogromne ciało mogło go zmiażdżyć. Ale Noah śmiał się tak samo, z tą samą czułością co zawsze. Wystarczyło, że zawołał go po imieniu, żeby oczy Leo błyszczały radością. Nigdy nie było takiego przypadku, szeptał doktor Matthew podczas kontroli. Leo żyje na granicy dwóch światów. Nie jest całkowicie ludzki, ani całkowicie dzikim lampartem, ale może właśnie to czyni go tak wspaniałym. Pierwsze próby Noaha zintegrowania Leo z innymi lampartami Centrum Ochrony nie były zachęcające. Leo pokazywał strach, kulił się przy nodze Noaha, drżąc. Inne lamparty z kolei reagowały nieufnością. Niektóre go unikały, inne pokazywały agresję. A jego zapach jest inny, wyjaśnił specjalista od zachowań zwierząt. Pachnie ludźmi, mydłem, tkaninami. Dla innych lampartów Leo jest jak obce stworzenie, coś, co nie należy do ich świata. W głębi serca Noah wiedział, że nie może mieć Leo w swoim małym mieszkaniu na zawsze. Dorosły lampart potrzebuje przestrzeni do biegania, wspinania i życia zgodnie ze swoimi naturalnymi instynktami, ale też rozumiał, że uwolnienie Leo w naturze oznaczałoby niemal pewne skazanie go na śmierć. Był zbyt przyzwyczajony do bezpieczeństwa i komfortu ludzkiego świata. Leo nie należał całkowicie do dzikiego świata, ale też nie mógł być uważany za oswojone zwierzę w niewoli. Potrzebował unikalnej przestrzeni, miejsca, gdzie mógłby być sobą, centkowanym lampartem w niebieskiej koszulce w paski. Z tym przekonaniem Noah podjął odważną decyzję. Sprzedał swój samochód, wykorzystał wszystkie oszczędności i pożyczył pieniądze, aby kupić trzyhektarowy teren w pobliżu Centrum Ochrony. Nieruchomość miała sekcję naturalnego lasu, duże skały i mały strumień, idealne środowisko dla kotowatego jak Leo. Przez sześć miesięcy, z pomocą wolontariuszy z centrum, Noah pracował bez wytchnienia, aby zbudować nowy dom Leo. Przestrzeń została starannie zaprojektowana. Dzika sekcja z wysokimi drzewami do wspinania, płaskie skały do wygrzewania się na słońcu i zadaszona strefa, gdzie odtworzono elementy mieszkania, znajoma sofa, koszyk zabawek i ciepły kąt przypominający dom, który dzielili. Nie było barier. Leo mógł swobodnie poruszać się między naturalnym a ludzkim światem. Pierwszy dzień w nowym domu był głęboko emocjonalny. Leo był zdezorientowany. Chodził tam i z powrotem, wyraźnie niespokojny, nie oddalając się od Noa ani na chwilę.
Dźwięki, zapachy, rozległa otwarta przestrzeń. Wszystko go dezorientowało. Kilka razy biegł w kierunku drzwi, jakby spodziewał się wrócić do mieszkania, które tak dobrze znał. Może nie jest gotowy, zasugerował kolega, widząc Leo skulonego pod krzesłem, nie chcącego jeść. Ale Noah się nie poddał. Pozostał u jego boku dzień i noc, śpiąc w małym łóżku w zadaszonej strefie, nakładając mu koszulkę w paski każdej nocy, jak zawsze to robił. Stopniowo naturalna ciekawość Leo zaczęła się budzić. Zaczął od ostrożnych kroków, wychodząc ze strefy bezpieczeństwa, wspinając się na najniższą skałę, węsząc nieznane rośliny. Pewnego dnia, gdy Noah spokojnie czytał na sofie, usłyszał trzask w drzewach. Spojrzawszy w górę, zobaczył go. Leo był w koronie najwyższego drzewa, poruszając się z gracją między gałęziami, oczy błyszczące i pełne radości. To był moment, w którym wiedziałem, że podjęliśmy właściwą decyzję, wspominał Noah. Leo zaczynał ponownie łączyć się ze swoją najgłębszą naturą. W kolejnych tygodniach przystosowywał się do nowego środowiska. Ustanowił rutyny, oznaczył swoje terytorium i odkrył ulubione zakątki. Płaską skałę, gdzie wygrzewał się każdego ranka, wysokie drzewo, z którego obserwował cały obszar i oczywiście sofę w ciepłym kącie, gdzie spał każdej nocy. Noah zaczął oddalać się na krótkie okresy, aby wspierać jego niezależność. Początkowo Leo tego nie akceptował dobrze. Wyłe, błąkał się bez celu i odmawiał jedzenia, dopóki Noah nie wrócił. Ale z czasem zaczął cieszyć się tymi momentami samotności, eksplorując na własną rękę. Mimo to powrót Noaha zawsze był wyjątkowy. Z daleka Leo mógł wyczuć jego zapach, usłyszeć dźwięk silnika samochodu i biegł do wejścia z uszami podniesionymi i oczami uważnymi. A gdy w końcu go widział, rzucał się na niego pełen emocji, wydając te unikalne dźwięki, które tylko Noah rozumiał. To niezrównane uczucie, mówił Noah. Wiedzieć, że bez względu na to, gdzie pójdziesz, zawsze jest przyjaciel czekający na twój powrót. Pomimo tej silnej więzi, Noah nie przestawał myśleć o przyszłości Leo. Wiedział, że chociaż lamparty są zwierzętami samotnymi, potrzebują też interakcji z innymi swojego gatunku, zwłaszcza jeśli chciał zapewnić jego długoterminowy dobrobyt, a nawet pozwolić mu się rozmnażać któregoś dnia. Po wielu spotkaniach z ekspertami centrum zaproponowano śmiały plan – wprowadzenie samicy z podobną przeszłością do Leo. Tak przybyła Luna, piękny dwuletni lampart uratowany z nielegalnego centrum w niewoli. Żyła przez jakiś czas wśród ludzi, zanim została zabrana do centrum, więc chociaż nie była całkowicie dzika, nie straciła instynktu komunikowania się z innymi lampartami. Pierwsze spotkanie między nimi zostało starannie przygotowane. Zespół miał gotowe środki uspokajające, i inne środki bezpieczeństwa na wypadek, gdyby sytuacja wymknęła się spod kontroli. Ale ku zaskoczeniu wszystkich, ani Leo, ani Luna nie pokazali agresji, tylko ostrożną ciekawość. Studiowali się z dystansu, bez wrogości. To było, jakby w tym momencie obaj rozpoznali, że dzielą coś, doświadczenie życia między światami, nie należenia całkowicie do żadnego, ale mimo to znajdowania pocieszenia w obecności drugiego. Luna trzymała się z daleka, obserwując Leo z bezpiecznego kąta wybiegu. Leo z kolei też był czujny, często spoglądając na Noaha, szukając bezpieczeństwa, które zawsze mu zapewniał. To był pierwszy raz, gdy oba lamparty dzieliły przestrzeń, chociaż oddzielone siatką bezpieczeństwa. Bariera pozwalała im się widzieć i wąchać, ale nie dotykać. Przez kilka dni zaczęły pojawiać się między nimi małe gesty zbliżenia. Komunikowały się cichymi dźwiękami właściwymi dla ich gatunku. Przyjazne parsknięcia, krótkie, ciekawe wołania. Często kładły się przy płocie zaledwie kilka centymetrów od siebie, jakby próbując poczuć ciepło drugiego przez metal. To był powolny, ale wyraźny proces wzajemnej akceptacji. Po dwóch tygodniach ostrożnej obserwacji eksperci ustalili, że nadszedł czas na następny krok – usunięcie płotu. Rano otwarcia atmosfera była napięta. Noah obserwował w milczeniu, jak drzwi między oboma obszarami powoli się otwierały. Luna i Leo pozostali nieruchomi. Żaden nie wydawał się gotowy być pierwszym do przekroczenia. W końcu Leo zrobił krok, może napędzany pewnością siebie, którą zbudował podczas życia z Noahem. Zbliżył się ostrożnie do Luny. Twarzą w twarz, zaledwie kilka kroków od siebie, oba lamparty studiowały się uważnie. Ich ogony poruszały się powoli, uszy podniesione, wszystkie zmysły w maksymalnej gotowości. Wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Luna wydała małe parsknięcie. Leo odpowiedział tym samym dźwiękiem. Zamiast się oddalić, zaczęły chodzić w kółko, otaczając się nawzajem z ciekawością, węsząc się, rozpoznając. Nie było oznak agresji, tylko ostrożna eksploracja, cichy język między równymi, które dopiero się poznawały. Reszta dnia minęła bez incydentów. Leo i Luna utrzymywali rozsądną odległość, ale nie było już między nimi napięcia. Gdy nadeszła noc, każdy wrócił do swojej strefy odpoczynku, jakby dzień był satysfakcjonującą próbą. Leo, jak zawsze, ułożył się ze swoją niebieską koszulką w paski, a Noah został blisko, obserwując go z czułością. Tydzień później Noah przybył do wybiegu wcześnie rano. To, czego był świadkiem, pozostawiło go nieruchomego z sercem bijącym mocno w piersi. Leo i Luna bawiły się.
Goniły się po terenie, wspinały na to samo drzewo, skakały ze zwinnością i wracały do biegu z niepohamowaną energią. Ich ruchy były zwinne, silne, ale nigdy agresywne. Dźwięki, które wydawały, były lekkie, niemal radosne. Taniec wolności i zaufania. Łzy płynęły po policzkach Noaha. To była mieszanka szczęścia i lekkiego przebłysku smutku. Leo, jego Leo, mały lampart, który kiedyś potrzebował butelki mleka, który nie mógł spać bez swojej ulubionej koszulki, stawał się prawdziwym lampartem. W tym momencie Noah zrozumiał, że ich wspólna historia była nie tylko osobistym cudem, ale uniwersalną lekcją. Leo udowodnił, że miłość nie zna granic, że nawet istoty odrzucone lub porzucone mogą znaleźć rodzinę w najbardziej nieoczekiwanych miejscach i że nie zawsze trzeba wybierać między dwoma światami. Czasami możliwe jest stworzenie nowego, gdzie oba światy mogą współistnieć i czuć się jak w domu.